Kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszej części um, przedstawię Wam horoskop na najbliższy tydzień, czyli na tydzień obecny dla znaków powietrznych. Zaczynam od wodnika, później będzie bliźniak i na końcu znak wagi. Kochani, a więc aby nie marnować czasu, zaczynamy od wodnika. E, moje drogie wodniki, no dla Was, kochani, przygotowałam, mm, przygotowałam coś fajnego. Jest super karta, mamy kartę, kartę dalekich horyzontów, Distant Horizons, tutaj w talii Jeroma Chetty'ego. Moi drodzy, no ta karta ma kilka podstawowych znaczeń. Przede wszystkim oznacza realizację materialną. To jest bardzo dobra karta na właśnie wszelakie typy, wszelakie sprawy finansowe. Oznacza po prostu przepływ gotówki, a moi drodzy, który idzie w Waszą stronę. Oznacza również nasze nadzieje, nasze marzenia. Oznacza zdobycie, osiągnięcie czegoś, na czym Wam zależy w tym tygodniu. Jest bardzo ściśle powiązana z zagranicą, oznacza obce lądy za morzem, za oceanem. Oznacza również, że gdzieś się zakotwiczycie, zakorzenicie, gdzieś się uziemicie w tym tygodniu, kochani. Hmm. Także, także tydzień pokazuje się bardzo, bardzo ciekawie. Jest to też karta tak zwanych duchowych uniesień i postrzegania rzeczywistości, moi drodzy, poprzez pryzmat własnych pragnień czy własnych lęków. Jeśli chodzi o relacje, bardzo często, a właściwie <laughs> zawsze, pokazuję relacje na odległość. Natomiast to są takie relacje, które mają szansę przetrwania, kochani. Także to w ogóle ta odległość nie ma znaczenia, ponieważ pomiędzy Wami jest taka płynność, lekkość, doskonałe porozumienie bez słów właściwie, doskonały przepływ myśli i emocji. Także ta karta mówi o takiej głębokim, głębokim uczuciu duchowym, duchowym, ale w oddaleniu. Ale w oddaleniu, kochani. A w każdym bądź razie ta karta jest kartą pozytywną. Mówi, że warto marzyć, warto na coś czekać, bo jest nadzieja na spełnienie. Um, moi drodzy, co jeszcze? Karta mm, dalekich horyzontów, tak jak już wcześniej mówiłam, jest ściśle połączona z zagranicą. Może więc oznaczać dla Was, kochani, jakieś wiadomości, dobre wiadomości z zagranicy. Może oznaczać podróż zamorską, daleką lub wiadomość o takiej podróży. No jest to bardzo pomyślna karta, czyli ten tydzień, kochani, będzie dla Was pomyślny i jest bardzo duża szansa, jeżeli się zaangażujecie, dacie z siebie dużo, że zrealizujecie, zdobędziecie to, na co liczycie, na co macie nadzieję, na co w głębi duszy liczycie. Kochani, jedyne zagrożenie, jakie wypływa z tej karty, to jest to, jest to uzależnienie. Jest to uzależnienie. Nie mówię, że, <laughs> że jesteście od czegoś uzależnieni, ale ta karta bardzo często pokazuje alkohol, różnego rodzaju używki. Także zwróćcie uwagę, moi drodzy, w tym tygodniu, czy nie ma tego trochę za dużo. No, to takie ostrzeżenie, które wypływa z tej karty. Co jeszcze, jeżeli chodzi, um, jeżeli chodzi o zdrowie, uwaga na serce, na gospodarkę wodną organizmu oraz, no to już mówiłam, oraz wszelkiego rodzaju używki, kochani. Jeśli chodzi o karty anielskie, mamy przyciąganie, to jest karta z miłosnej talii, bardzo taka wdzięczna karta. Mówię, że przyciągasz romantyczną miłość poprzez pełne radowanie się obecną chwilą. Kochani, żyjmy, żyjcie, bo to jest dla Was prognoza tu i teraz. Zrelaksujcie się, korzystajcie. Znowu woda, widzicie tutaj dużo, duży nacisk karty kładą na, na wodę, aby się relaksować. To Wam na pewno przywróci równowagę, aby się relaksować w wodzie, aby być w ogóle blisko wody i blisko natury. Pozdrawiam serdecznie. Beata Fortuna. Znak, kochani, to znak bliźniąt. Dla znaku bliźniąt w tym tygodniu wylosowałam również super kartę. Jest to karta, kochani, nieoczekiwanych pieniędzy, która jest kartą pozytywną w talii Kippera. Oznacza nagłe zmiany. W ogóle jest to karta losu, kochani. I niespodziewany zwrot akcji, taki o sto osiemdziesiąt stopni, moi drodzy. A do bliźniki, bliźniaki lubią zmiany, lubią, lubią jak jest, jak coś się dzieje. Kochani, a więc tak, na co możecie liczyć w tym tygodniu? Karta niespodziewanych pieniędzy jest kartą finansową w talii Kippera i mówi o przypływie jakichś niewielkich pieniędzy, być może z dodatkowego źródła dochodu, być może wpadnie Wam do kieszeni coś ekstra. Kochani, ogólnie jest to pozytywna niespodzianka, niespodziewana pozytywna zmiana, poprawa jakiejś sytuacji. Tak jak już wcześniej mówiłam, może to być jakiś zysk, nawet jakaś niewielka wygrana, kochani, jakaś nagroda, jakaś premia lub też nagła, pozytywna odmiana losu. Także, e, moi drodzy, no, wiele rzeczy może się wydarzyć w tym tygodniu, ale już wracam. E, kochani, jeśli chodzi o uczucia, To ta karta oczywiście ma korzystne znaczenie i przepowiada zmianę, ale taką zmianę na lepsze. Także możecie, kochani, możecie poczuć, że jest lepiej, że, albo że sytuacja zmierza w lepszym kierunku, albo odczujecie jakiś nagły zwrot sytuacji, nawet jak się czegoś nie spodziewaliście, to widać tutaj poprawę w uczuciach. Także hmm, ta karta jeszcze, kochani, z tego względu, że jest to karta losu, pokazuje, że otrzymacie to, na co zasłużyliście, że um, jeśli na coś czekacie, to to nadejdzie, a jeśli jakaś sytuacja nie wygląda za dobrze, to po prostu będzie lepiej. Ogólnie jest to pozytywna i szczęśliwa wróżba przy każdym pytaniu, kochani. No tutaj szczególnie jeśli chodzi o te kwestie finansowe. Natomiast nie tylko, tak? Nie tylko. Pamiętajcie o tym, że jest to karta losu, pamiętajcie o tym, że, że możecie oczekiwać pozytywnego wyniku jakiejś sprawy, nawet jeśli się tego nie spodziewacie, lub będziecie mieć takie poczucie otrzymania od losu tego, na co zasługujecie, kochani. Także tutaj zapowiada się fajny tydzień dla znaku bliźniąt. W pracy dobrze również. Ta karta tutaj będzie dobrze wróżyła, jeśli chodzi o zyski, a może pokazywać jakieś umowy, kontrakty. To również jest karta podpisywania dokumentów, oznacza nasze pieniądze, takie codzienne pieniądze, nasz portfel, też uznanie, jakąś korzyść, jakiś zysk i tak dalej, kochani. Także tutaj wszystko powinno się ułożyć pozytywnie w tym tygodniu. Aniołki nam mówią, daj swojemu związkowi szansę, jak, czyli jak coś, um, jak coś nie gra w waszym związku, kochani, to jest taki przekaz już typowo dla par. No dajcie sobie jeszcze jedną szansę, tak? Dajcie sobie szansę, starajcie się szukać tego kompromisu, ponieważ zarówno kiper, jak i karty anielskie oznaczają poprawę, nawet jak się jej nie spodziewacie. I karty motywacyjne, anielskie karty motywacyjne, dziękuj za dobro w swoim życiu, kochani. Wdzięczność jest bardzo ważna i pomnażaj je.
Moi drodzy, dziękuję bardzo i życzę Wam miłego tygodnia. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna. Innym znakiem, kochani, jest znak wagi. Moje drogie wagi, dla Was w tym tygodniu wylosowałam kartę neutralną. Jest to karta dalekiej drogi um, z talii Kippera. Tu mamy jeszcze karty anielskie jako przestrogę tym razem i radę anielską. Może zaczniemy od głównej energii tego tygodnia, czyli od karty Kippera długiej drogi, która jest kartą przestrzeni i czasu. Kochani, oznacza bardzo często dystans, długą drogę. Być może niektóre z Was wybierają się w jakąś podróż lub dostaniecie jakąś informację o takiej podróży. Jest to karta dystansu, ale też powolnego postępu i, kochani, opóźnień wszelkiego rodzaju niestety. Także jako rada ogólnie, która wypływa z tej karty, mówię, żeby uzbroić się w cierpliwość i być otwartym na nowe zdarzenia. Zobaczcie, to co mówią aniołki, bądź otwarty na to, co nowe, ale kochani, no musicie uzbroić się w cierpliwość, ponieważ to, co nowe, nie przyniesie szybkich rezultatów. Jeżeli oczekujecie, że coś się wydarzy szybko lub że wasze działania będą miały, przyniosą natychmiastowe efekty czy rezultaty, no niestety musicie się uzbroić w cierpliwość, bo w tym tygodniu jeszcze korzyści czy efektów waszej pracy, takich wyraźnych lub takich, na jakie liczycie, jeszcze nie widać, kochani. Natomiast jeśli chodzi o taki pozytywny aspekt tej karty, to karta dalekiej drogi, moi drodzy, symbolizuje trwałość i wierność i jest dobrą wróżbą w pytaniach o stałość relacji na przykład. Także tutaj pokazuje związek trwały, wierność, czy to w małżeństwie, czy to w partnerstwie. Oczywiście mówimy o takich stałych parach, tak? Um, natomiast jeśli chcecie lub chcielibyście wiedzieć, co ktoś do Was czuje, to karta długiej drogi może wskazywać dwie rzeczy. Albo, że te uczucia dopiero się rozwijają i są na takim wstępnym etapie, jeszcze długa droga do tego, aby, aby coś z tego było, ponieważ jeszcze nie nabrało ostatecznej formy, lub karta ta zapowiada jakiś uczuciowy dystans. Niektóre pary, niektóre wagi mogą być na przykład rozdzielone ze swoim partnerem lub z osobą, która jest bliska waszemu sercu. Kochani, jeśli, jeśli faktycznie tutaj dzieli Was jakiś dystans, to karta go niestety trochę pogłębia. Pokazuje ochłodzenie uczuć, oddalenie od siebie, zarówno, zarówno fizyczne, jak i psychiczne, niestety. Także no, jeśli chodzi o uczucia, to tutaj mamy dwie interpretacje.
Także już mówiłam, że ta karta oznacza długą drogę, dystans, kochani. Natomiast jeszcze jest jeden taki fajny aspekt tej karty. Jeżeli zmierzacie do jakiegoś celu, obraliście sobie jakąś drogę, to ta karta przepowiada Wam, kochani, że to jest dobry kierunek. To jest dobry kierunek, idźcie w tym kierunku, idźcie w tym celu, który sobie obraliście. Natomiast nie liczcie, że te efekty lub, lub cel, który sobie zamierzyliście, osiągniecie szybko. Ale jak najbardziej podążajcie dalej w tym kierunku, który sobie obraliście. Nawet możecie sobie zobaczyć na karcie długiej drogi mamy droga, na samym końcu jest światło, jest wyjście z lasu. Także, e, kochani, e, czeka Was na końcu drogi na, e, jakaś nagroda i osiągnięcie tego celu, także warto, warto tutaj być wytrwałym i cierpliwym. Jeśli chodzi o karty anielskie, mamy oszustwo. Tu trzeba zwrócić uwagę na co. Ktoś w związku nałożył maskę skrywającą jego prawdziwe ja. Być może, kochani, niektóre z Was nie będą, mm, będą coś ukrywały, będą miały sekrety przed partnerem lub odwrotnie, to partner będzie miał sekrety przed Wami lub nie będzie okazywał swojej prawdziwej twarzy czy swoich e, prawdziwych uczuć, moi drodzy. Także no, tutaj scenariuszy może być wiele. Zwróćcie na to uwagę, że być może jest ktoś w Waszym otoczeniu, kto niestety, ale skrywa przed Wami swoje prawdziwe intencje czy swoje prawdziwe uczucia. No, jak już mówiłam wcześniej, bądźcie otwarci na to, co nowe, jak najbardziej. Natomiast nie oczekujcie szybkich rezultatów, bo na nie trzeba będzie jeszcze trochę poczekać. Pozdrawiam serdecznie, wróżka Beata Fortuna.